Nowa mowa to lepsza przyszłość.
Dzisiaj o zwolnionym tempie mowy. Czy trudno jest mówić wolno? I kolejne pytanie, czy trzeba zwalniać tempo mowy, jeśli chce się pozbyć jąkania i bloków mowy? Cześć, jestem Dawid, to kanał Nowa Mowa, poświęcony tematyce jąkania, bloków mowy, a także treningom nowej mowy dla osób, które chcą pozbyć się tych ograniczeń. Może zacznijmy od tego drugiego pytania, czy jest to potrzebne i czy konieczne? A może wystarczy troszkę zwolnić tempo mowy? Odnośnie zwolnienia tempa mowy narosło bardzo wiele mitów. Większość z nich bierze się z pozycji słuchacza kogoś, kto mówi wolniej. On mówi wolniej, on mówi za wolno. Dlaczego aż tak wolno mówisz? Czy mógłbyś, mogłabyś mówić szybciej? I wydaje się z pozoru, że tylko to chodzi właśnie o to zwolnienie mowy. I to już może przerażać kogoś, kto ma jąkanie i bloki mowy. Przecież wiele osób, wielu z Was słyszało takie sugestie. Mów wolniej, za szybko mówisz. Mówisz szybciej niż myślisz. Więc gdybyś tylko zwolniła czy zwolnił tempo mowy, jąkanie by przeszło. No i właśnie z tego powodu już nabieracie przekonania, że nie chcę tak zwalniać. Gdyby tylko chodziło to o zwolnione tempo mowy, no to wiele osób na tym etapie by spasowało. Nie ma możliwości sobie tak pstryknąć i zwolnić tempo mowy. Dlaczego zatem jest potrzebne zwolnienie? No i tutaj wracamy do źródeł nowej mowy, do techniki nowej mowy, jako do nauki. Kursant uczy się mówić na nowo. Poznaje nową mowę od początku, tak jakby uczył się mówić, ale nie w sensie poznawania słów, tylko uczył się wytwarzać swoją mowę, uczył się stylu mowy. Jeśli uczysz się zupełnie nowych umiejętności, to na początku poznajesz je wolniej. Czy to na przykład w czasie nauki jazdy samochodem, poza teorią zaczyna się plac manewrowy, na którym uczysz się pokonywać przeszkody, jadąc wolniej.
Jeśli uczysz się umiejętności, na przykład jazdy na nartach, najpierw zaczynasz od łagodnych wzniesień, żeby nauczyć się w wolniejszym tempie kontrolować technikę zjazdu. I tak można by mnożyć wiele umiejętności, gdzie pierwsze kroki to zwolniona czynność. I w czasie nauki nowej mowy jest bardzo podobnie. Zwalniasz dlatego, żeby zdążyć ominąć wszystkie przeszkody, na przykład przeanalizować triggery, tu zerknij na poprzednie filmy, ale także uruchomić te elementy techniki nowej mowy, których wcześniej uczyłeś się. Na przykład zapanowanie nad swoim ciałem, żeby nie doprowadzić do napięcia. Uruchomienie techniki wydychania dźwięku samogłosek, sylab, ale również ustawienie odpowiedniej intonacji. Na przykład synchronizacja tego wszystkiego z gestami. Spojrzenie, mimika, planowanie podziału na porcje. Tych elementów jest troszkę, więc żeby te wszystkie elementy naraz zadziałały, a powinny zadziałać naraz, jeśli mówimy o nowej mowie, która zawiera całość, trzeba na początku zwolnić tempo mowy. Podobnie jak w samochodzie. Wszystko musi zadziałać naraz, czyli obsługa sprzęgła, gazu, odległości, kierunkowskazów, jeśli trzeba, dźwigni gazu, zmiany biegów. Nie da się jechać samochodem, używając tylko jednej z tej czynności, na przykład naciskania sprzęgła. To wszystko musi zaistnieć naraz i dlatego to wymaga na początku zwolnienia. I jak długo teraz jest potrzebne to zwolnienie tempa mowy? No tak długo, dopóki nie nabędziesz takiej pewności praktyki i lekkości w używaniu tych elementów, żeby nie kosztowało cię to dużo energii w czasie jej używania. Dlatego kolejne poziomy są możliwe już albo i tylko wtedy, kiedy nabędziesz wprawy w poprzednich. Czy dałoby się ominąć ten proces, czy ten etap zwolnienia? Myślę, że kiedyś, kiedy poznamy lepiej nasz umysł, żeby mógł szybciej przyswajać wiedzę i lepiej koncentrować się na poznanych elementach, będzie taka możliwość. Ale również sytuacja społeczna. Im więcej osób wie, że można trenować mowę, pokonywać swoje bariery, tym łatwiej wdrażać nową mowę.
Dla przykładu, jeszcze 20 lat temu etap początkowy to była naprawdę bardzo wolna mowa, praktycznie po sylabie. Dzisiaj mamy porcjowanie kilka sylab na jednym wydechu, więc jest dużo szybciej. I same dojście do upłynnionej mowy też jest bardzo szybko jak na możliwości naszego mózgu, bo w ciągu kilku miesięcy można mówić rozwiniętymi, złożonymi zdaniami. Więc proces nauki, później mówienia nową mową wcale nie jest to kilkunastoletni czas. Czy trudno jest mówić wolniejszą mową? Na początku jest trudno. Sam miałem takie opory na początku, żeby powiedzieć coś do swoich znajomych, kolegów na studiach. I reakcje były też różne. Tutaj nie ma co ukrywać. Jedni się dziwią, jedni myślą, że żartujesz, inni myślą, że coś ci się stało. Ale zdecydowanie większość tych reakcji jest pozytywna. Otrzymałem dużo, dużo więcej reakcji od strony znajomych i obcych, wsparcia, pozytywnych reakcji niż tych mniej sympatycznych. Więc to sprawia, że chcę mówić i mówić jeszcze więcej. Stąd też ten czas zwolnienia bardzo szybko mija. Myślę, że potwierdzą to osoby, które używają już nowej mowy, że etap tak zwanej zeróweczki to naprawdę jest błysk. Jeśli podobają Ci się moje filmy, zasubskrybuj ten kanał i zostaw lajka, a ja nagram kolejny odcinek. Cześć!
Nowa mowa to lepsza przyszłość.